Witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was bez challenge'u, tylko tego banana, jak jem go na czas. Ale zanim to, to jeszcze pozdrowię parę osób, których nie pozdrowiłem, a są nimi to G dwa Adik. Więc bardzo serdecznie Cię pozdrawiam, G dwa Adik. Pozdrawiam równie, również moich najlepszych znajomych z Messengera, Kacpra Olbromskiego i Oleczka Małpę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, jeżeli to widzicie. Teraz YouTube kogoś pozdrowię, czekajcie. Ładuje się strona. Pozdrawiam Kaptura, pozdrawiam B B B C C C, pozdrawiam Skipper Clipper, pozdrawiam fana Pawła Wickiego, pozdrawiam Paruto Gamesa i pozdrawiam wszystkich, których nie pozdrowiłem na kolejnym filmiku. Pozdrawiam Magi, Magixa, pozdrawiam Xnatka i pozdrawiam Kotea Koteła. I ciebie też, Denderis, pozdrawiam i jak to widzisz. No dobra, a więc nie przedłużając wam zbędnego balastu, zaczynam teraz jeść banana na czas. Nieważne na jaki czas, tylko byle żeby na czas dążyć, więc zobaczcie, obieram tego banana jak mistrz. O i przy okazji jeszcze pozdrawiam mistera Matiego dwa tysiące sto trzydzieści siedem i Killera Panku, który gra ze mną w Brawl Stars. Oddzielam to i jem.
A ona mi napisała
Tak Dlaczego chce?
Jak to to? Studentów wzięła.
Po co? Żeby była krajowa
Stypnia, któregoś nie wary. Na pewno charakter to go żaden kredyt nie złamie. Żeby mi tak zetrzeć rząd.
To
Mnie. Władzy, jaką tu robi człowiek.
Tak ty ciągle krzyczysz, że kobieta ma jeść postępem. Ty masz ten swój postęp.
Ty wielki ideologiczny nie jest. Że jakiś zastanów kim ty będziesz.
Młodszy lepiej
Nie.
Co, znowu rysowanie?
Ślub wzięty. Jaki ślub? Jurek, co ty robisz? Ślub zapłacony małżonkiem.
No i zobaczcie, całego banana zjadłem. Zostały tylko te skórki po, bana-, po bananie i resztki, które oskubałem, żeby zjeść tego dojrzałego banana. Odkładam te resztki od banana na talerzyk. No i zobaczcie, zjadłem go całego w ciągu jednej minuty. Jeżeli wy tak byście chcieli, to bardzo proszę, zróbcie to śmiało, a na pewno wam się kiedyś uda coś takiego zrobić. No i co ty na to, mister Mati dwa tysiące sto trzydzieści siedem A K Killera Panku z Brawl Stars? Udało mi się zjeść tego całego banana. I co, teraz mi wierzysz, że jestem taki dobry? No to teraz napisz mi komentarz, że to było coś po prostu fajnego, co zrobiłem. A Krystian mi po prostu pozazdrości tego, że zjadłem tego banana bez niego. Bo ja bym to zrobił nawet bez niego, bo on nie chciałby, żeby inni ludzie się z niego śmiali, ale wręcz przeciwnie, ze mnie się nikt nie będzie śmiał po tym, jak zjadłem tego całego banana, nikt nie ośmieli się nazwać mnie tchórzem. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku o bananie. Jeżeli wam się podobał ten filmik, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam nie przedłużam dalej czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło. Cześć, pa.